Układ podwójny Wielkiej Niedźwiedzicy. Mizar A i B. Sony, y, sorry, Nikon P tysiąc. Cyfrowy zoom. Znaczy cyfrowy już hybrydalny chyba. Ale w sumie żaden z kilku teleskopów, które miałem, tak nie utrzymywał ostrości. Dlatego jest możliwe łapanie kształtów obiektów na orbicie. Teraz ogniskowa gdzieś dziewięć tysięcy, czyli już cyfrowy zoom trzy przecinek sześć raza z trzech tysięcy milimetrów optycznego, czyli około cztery razy zoom cyfrowy. Teraz układ podwójny w łabędziu, ogniskowa trzy tysiące milimetrów, Nikon P tysiąc. Jeszcze damy zoom cyfrowy, taki hybrydalny. Że tu mamy gdzieś ogniskową może sześć tysięcy. Także jest możliwe łapanie obiektów na orbicie ich kształtów. Jeżeli tutaj mamy taką rozdzielczość ciężko do uzyskania w teleskopach.
Mamy tu teraz funkcję kamera I S O osiemset, F osiem, jeden przez trzydzieści. A tu mamy układ podwójny w gwiazdozbiorze lutni. Też ogniskowa około trzy tysiące milimetrów. Damy powiększenie cyfrowe lub hybrydalne, teraz tak tego nie widać. Super punktowość. Nikon P tysiąc. Funkcja kamera, trzydzieści klatek na sekundę, F osiem, cztery K, ekspozycja plus dwa.